Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj plan jest prosty. Na początku pozbywamy się wszystkich brainrotów z naszej bazy, generalnie wszystkich secretów, które mamy i wypada nam, kto by się spodziewał, smoczek. Jeżeli też wam on wypada najczęściej, to zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał z dzwonkiem i już wam tłumaczę, co dzisiaj będziemy robić. Wow, gówno. Super, super, dziękuję za ten komentarz, kolego niewidzialny. Tak czy inaczej, dzisiaj najpierw oczyszczamy tą bazę, przenosimy sobie tutaj pana Ingianga, przenosimy drugiego stoliczka, czy jak on tam się nazywa, pyk, pyk, kociołek, a tutaj piąteczka. Na drugim koncie zobaczcie, co mamy. Mamy już 3 brainroty, które są potrzebne do skraftowania nowego, mega mocnego brainrota. Los No My Hot to coś tam, Quesadilla i Mariachi Corazoni i jeszcze czwartego nam brakuje, ale spokojnie ma się pojawić. <clears throat> Chyba. Więc ja w międzyczasie przenoszę sobie moje sekreciki. Może nam jakiś Los Mobilis poleci, byłoby bardzo miło. Ale no będąc szczerym, jakoś specjalnie na to nie liczę, znając moje szczęście. Cyk, pyk, cyk, pyk. Dobrze, 4 na 4, 8% Los Mobilis, cyk, pyk. Proszę, no daj, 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 no mega. Smoczek numer 2. I czy ja coś jeszcze tutaj chcę zrobić? Kurde, nie wiem, szczerze powiedziawszy, to jest chyba przepalanie Robuxów, więc na razie odpuścimy, na razie odpuścimy. Sprzedamy pana Jackorille również. Jest dostawa! Co jest w dostawie? Oj, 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 to mi się podoba, to mi się podoba. Jest ostatni zaginiony Burrito Bandito. Tego właśnie potrzebujemy. Aha, trzeba jeszcze odczekać. Nie ma problemu, nie ma problemu, już kradniemy. Burrito Bandito, Burrito Bandito. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo jak będziemy mieli te 4 brainroty, to dzisiaj będziemy mogli skraftować jakiegoś mega mocnego brainrota i to podczas eventu. Ty, halo? A, bo to nie moja baza. No tak, dobra, nieważne. Ale spokojnie, spokojnie, od razu przeniosłem go tam, gdzie trzeba. I co za tym idzie, w tym momencie wszystkie potrzebne 4 brainroty mamy obok siebie, więc jesteśmy gotowi na event. I później czekaliśmy, aż zacznie się event na dobre. I jak już, proszę państwa, w prawym dolnym rogu pojawiły się wszystkie możliwe mutacje. Ty, Los Mobilis się zrespił! A, z kociołka. Aż się zdziwiłem. Dobra, ale najważniejsze jest to, że zaczynamy. Zaczynamy to, po co się tutaj dzisiaj, moi drodzy, zebraliśmy. Kraftujemy. Bierzemy naszego Burrito Bandito i kraftujemy. Kraftujemy jakiegoś Goat Brainrocika, pod warunkiem, że mnie nic nie walnie. Na razie mnie nie walnęło. Gdzie to się robi? Tutaj? Tutaj, dobrze, dobrze, jest pierwszy. Lecę dalej, lecę dalej. Tu trzeba szybko kraść, bardzo szybko trzeba kraść. Proszę, dobra, mamy drugiego, mamy drugiego. Teraz tylko przenieść go do maszynki i widzowie, za chwilę się będzie działo. Za chwilę będzie się działo. Jeszcze oczywiście czekamy, aż ten Fuse Machine dostanie Buffa, bo na razie jeszcze nie dostał, więc wtedy się zacznie już tak full na dobre. Quesadilla krokodila, quesadilla krokodila, uważaj na ogień, uważaj na ogień, mamy to. Jaram się, to może być mój najlepszy brainrot, to może być full mój najlepszy brainrot. Bo wiecie, ja generalnie nie mam zielonego pojęcia, co on daje, mamy już 3. Dobra, zaraz damy czwartego, zaraz damy czwartego. I to tego, którego ukradliśmy na ostatnim evencie. Jeżeli oglądaliście, to wiecie, proszę, proszę. Mamy to jeszcze szczęście razy 6, odpalaj admin, odpalaj! Stworzyłem go. Jest tu, jest tu, jest tu, nawet nie wiem jak on się nazywa, nawet nie wiem jak on się nazywa. Lataco Combinación. Dobra, czekamy, czekamy. Oby coś dostał. Dostał pająka, 157 milionów. Jedziemy, jedziemy. Dawaj bańkę, chłopie, mu napełniaj, a nie. Proszę, proszę, proszę. Patrz, coś jeszcze dostał, coś jeszcze dostał. Coś dostał, ma 300 milionów. Ja musiałem chłopakom napisać, żeby ode mnie odkupowali jak coś. Dobra, ja kupuję. Kupuję. I za chwilę ktoś to musi kupić, ktoś to musi kupić. Dobra, są gotowi, są gotowi, niech kupują, kupuj! Dobrze, dobrze i go teraz boostujemy! Full ogień! Ty, halo chłopaki, odkupcie! Odkupcie! Odkup! Dobra, git, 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 git. We are chilling, bro, we are chilling. Sodar i Michan muszą kupować, Sodar i Michan muszą kupować, a ja idę wrzucać rzeczy do maszynki. Prosiu, prosiu, prosiu. Gdzie jest maszynka? Tu jest maszynka. Tylko czekamy jeszcze, aż ona dostanie buffa, bo na razie nie ma buffa. Więc powrót, powrót, powrót. To ma 300 milionów, jest git. Może mieć więcej. Na to generalnie liczę, ale też liczę na to, że maszynka za chwilę dostanie buffa. Proszę, proszę, żeby tak było. W sensie to nie jest maszynka, to jest kocioł. Ale co jak co, kocioł jest gołcikiem, a ja mam tyle Los Mobilisów przygotowanych, widzowie, że no to się musi udać, to się dzisiaj musi udać. Proszę bardzo, trzeci, czwarty. Ty, jest buff na kotle, nie widziałem. Robię to, robię to, robię to, robię to, ujawnij teraz, ujawnij teraz. Proszę, ty, ja nie wiedziałem, mam jeszcze 2 minuty tylko. Co dostałem? Dostałem chłopie rowerzystę. Kupować go, chłopaki, kupować go! Ja pierdzielę, dobra, ogarniają, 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 jest git, jest git, jest git. To są takie gołty, widzowie, łapkę w górę dla nich zostawcie, napiszcie coś miłego. Nie wiem, czy zdążę, admin, chłopie coś pisze o lawace, ale co mnie lawaka obchodzi? Lawaka to była fajna, jak była dynia. Teraz to wiecie, lawaka no niech se będzie, niech se będzie, ale no nie jest jakaś mega, mega interesująca. Patrzę, co tu się dzieje. Mam coraz mniej czasu, mam coraz mniej czasu, idę na górę, idę na górę, minuta 10, minuta 10, zdążymy, zdążymy. 156 milionów ma! Nice, a ten ile ma? Dalej 300. Patrz, gościu sobie skraftował smoka, a ja też kraftuję. Ja kraftuję, mam nadzieję, że Pumpkin Spooky. Oby dało, oby dało, albo chociaż Eviledona niech da. Daj Eviledona, nie no, dało znowu tego. Próbuję jeszcze raz, próbuję jeszcze raz. 45 sekund. To się nie uda, widzowie. Nie ma szans, 26 sekund, ale może jeszcze będzie, może jeszcze potem za chwilę będzie, wiecie, kolejny garnek. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Ciężko stwierdzić. Girafa Celestre się respi, who cares, brachu? Jak tu się takie rzeczy dzieją. 3 sekundy, 2, 1, nie zdążę, nie zdążę, muszę czekać. Znaczy, dołożę tego ostatniego Los Mobilisa, ale generalnie muszę czekać na, wiecie, na kolejne szczęście na kotle, więc czekamy. I później stało się to. A, to...
Ej, kupuj to tam, bo mi Hansmana to idzie.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Co za debil, kto to zrobił?
Co się stało?
<laughs> Hansman debil kupił.
No bo mówię, że nie zdążysz kupić.
Nie no, Micha dzwon! 286 milionów chłop kupił, no czemu on to kupił? Widzowie, piszcie wasze niki, szukamy kolejnych ogarniaczy. Dobra, mamy to, mamy to. Jak to się robiło? O, spadłem, dobra, to sekundka, mordeczki.
Musimy stać na sobie, no. Dobra, ty wskoczysz.
No stoję. No i co? I co teraz?
Ale tak latasz, tak bardziej mi na głowę.
O! Coś się gotuje.
Bardziej mi na głowę.
No kurde, no przecież stoimy perfekcyjnie. Ten Mateo to jeszcze działa w tej grze? Skakuj, Bambiczek. Hop, hop. My jesteśmy tragiczni. Posuń się. Musisz krok do przodu zrobić, żeby mu na głowę wskoczył. O.
Dobrze wam idzie.
Nie, ty mnie zrzucasz, chłopie, tym Mateo twoim. Robi się, robi się.
Robi.
No dostałem w mordę! Biegnę, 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 biegnę.
Ale działa, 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 działa.
A działa!
Odpalił, odpalił, odpalił.
No i Sigma, właśnie wiedziałem, żeby tak zrobić. Jest git, jest git. Kurde, a ten czemu nic nie dostał placek? Ale dobra, ważne, że ten dostaje 420, zarąbiste, zarąbiste. Ty kupuj to! Ja się tu tak stresuję, widzę w tym style, tu jest dym, tu jest dym. Ty, a ustaw kwadrat, Bambiczek, bo taki trochę jesteś, ci powiem, krzywo ustawiony, mordeczko. Coś nie gotujemy, co?
Czekaj, bo ten ma owsiki.
Dobra, chłopie, to nie działa! O, działa! No i chłopie, gotujemy. Trzymajcie tego nieczytejre, bicitejre, bo my jeszcze mamy tego. My jeszcze mamy kocioł. Ja odpalam kocioł. Jest kocioł, moi drodzy, jest kocioł. Proszę, Ewiledon, Ewiledon, dobrze, dobrze. Kupujcie, kupujcie. Nie bierz tego korna, chłopie, bierz to. Dobra, on go kupi, on go kupi. Jest git, jest git, jest git, jest git. Gotujemy dalej, gotujemy dalej. Tutaj Los Mobilisa jeszcze kradnę i ugotujemy kolejny. Spokojnie, spokojnie, mordeczko. Wszystko będzie dobrze, panie Sodar. Proszę się nie przejmować. Musicie mi zaufać, widzowie, że to się jeszcze uda. Tutaj jeszcze ugotujemy. Proszę, no żeby one coś dostały. No czemu one nic nie dostają? Jest tyle rzeczy, a one nic nie dostają. Ci z pająkami stoją. Zaraz do was idę, zaraz do was idę. Sekunda. Ja wszystko widzę, ja wszystko rozumiem, moi drodzy. Tylko jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. Jeszcze tutaj trzeba ugotować. Trust the process, trust the process. Nie blokuj mnie, Bambiku. Ja wszystko widzę, ja wszystko widzę, naprawdę wszystko widzę. Admin gotuje. O to chodzi, o to chodzi, tego potrzebujemy. Czakeki też się przyda. I jedziemy. Ewiledonik, cyk, pyk, ten coś dostał. Ja odpalam kolejny garnek. Nawet jak da tego smoka. A chociaż ten smok to jest beznadziejny. Ale dobra, zobaczmy co da, zobaczmy co da. Może da coś lepszego. Dało smoka, co za shit. Dobra, biorę sami niego. Proszę, żeby się udało. Proszę, nie bij mnie. Nie bij mnie, będziemy w czwórkę, będziemy w czwórkę, będziemy stali. Mamy to. Nie! Moje drugie konto dostało hita. Nie, no jeszcze światło zgasili. Oni se jaja robią w tym style brainrot. Nie wiem, co mam zrobić. Nic nie widzę. Biegnę. Biegnę. Ty, Micha, dzwon, ty się
O, dostali.
O, Ewiledon.
przesuniesz? Bo ja nie mogę tego konta przesuwać tam, a ono dostaje hity.
A!
No przecież to jest łatwiej.
Nie zauważyłem tego.
Chłopie, 400 razy mnie walnęło to coś, ale się udało.
O, efekt.
Jest git, jest git, jest git.
Wiem, widziałem to.
Ja mówię, nie wytrzymam. A czy ktoś mi wytłumaczy, czemu ten Ewiledon pieprzony i to coś nic nie dostaje?
No dostał teraz
Właśnie
A dostał.
jakiś.
mówiliśmy to przed chwilą.
126 milionów, dobra. Dawaj, pajączek, zrób coś. Dał! Nie, nie dał, no on ma to gdzieś, on ma z nas bekę. Niesamowita jest ta gra, niesamowita. Gotujemy. Szybko do garnka. Nie wiem, czy to się uda, ale próbuję.
Nie wiem. Nie, no tu jest tyle tych rzeczy, tu jest tyle płomieni. Co się dzieje? Mam pierwszego w garnku. Widzowie, takie odcinki są crazy. Jeżeli je doceniacie, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, bo to naprawdę, naprawdę nie jest normalne dla mnie, tak? Moje tętno tutaj leci zbyt szybko. A ten chłop co niesie? Ja nie wiem, co on niesie. Chłop mi hot potatosa niesie. Chłopie, trzymaj hot potatosa. Ja tu mam takie los mobilisy, że to nie ma to tamto. Jest ugotowane, jest ugotowane. A czy mogę go zabrać? Wszystko mogę zabrać, nie ma problemu, nie ma problemu. Widzowie, my tutaj do garnka wszystko wrzucić możemy. Pytanie, czy warto? To jest dobre pytanie. Nie wiem, no tego chyba wezmę, bo te już są zbyt OP. Ale jak teraz napiszecie w komentarzu Sigma, to również je wrzucimy. Tylko musi być mega dużo takich komentarzy. O chłopie, gotujemy. Gotujemy w garnku, gotujemy w garnku. Ty, gościu coś se ukradł. Co on ukradł? A ten daje 234 miliony. Ale goat! A gdzie jest ten jeszcze jeden? Nie, zgubili go. Zgubili Ewiledona. 400 milionów daje. Kurde, jakie goaty urosły. Dobra, dawaj, pakuj to, pakuj to. Gotujemy, gotujemy i zaraz robimy kolejnego. Co mi dało? Znowu nie teteire, biki czleteire? XD. To jest scam. Dobra, ktoś to kupił, ktoś to kupił, jest git. Dużo komentarzy, widzowie, widziałem, więc wrzucamy, wrzucamy, wrzucamy normalnie dla was, widzowie. Czego się nie robi dla widza? Wszystko się dla widza robi. Dla widza, chłopie, nie ma to tamto. Love you guys, hope you enjoyed. Nie, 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 ty nigdzie nie idź, Maniek. Maniek, nigdzie nie idź, on jeszcze odpali. On zawsze na koniec odpala tą masę efektów. Musi dać znowu. Jak da znowu, to instant odpala. Mam jeszcze 2 minuty 40 sekund. Stary, to coś daje 300 milionów na sekundę. Jak ja nie dostałem teraz tego Pumpki and Panki, czy jak on się nazywał, Spooky and Pumpkin, to to jest dramat. A co to jest Secret Lucky Block? Dawaj go. A nie, oni go gotują. Gotujcie go, gotujcie go, już rozumiem. Gotujcie. Dobrze, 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 zrozumiałem, zrozumiałem. Gitara, gitara, zabieramy ostatniego. 2 minuty, a admin nie daje nowych mutacji. Nie wiem, czy jest sens wrzucać TT. Czy jest sens wrzucać te 4 gołty.
Patrz. One more snap, daj to.
O, snap, snap, no.
Daj to.
Co to jest snap?
Kurde, bambiczek.
Co to jest snap?
No to wiesz, wszystkie efekty.
No to.
O, no to chłopie, to odpalam garnek, odpalam garnek. Dawaj, odpalam. Odpalam. Nie, no żartujesz se ze mnie? Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Kup to ode mnie, chociaż ktoś, błagam. Co to jest za syf? A chociaż dostał czapkę. Chłopie, tam jeden Los Mobilis dawał 300 milionów. Kupuj to ktoś. Dobra, kupił, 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 jest git. Już myślałem, że nie kupi. A czemu 3 rowery w ogóle dostaliśmy? To jest takie oszustwo.
No pomiczen, rowerek, nie wiem.
A, Michan rowerek, no pewnie, że tak. Ale bądźmy poważni, widzowie, bądźmy poważni. Generalnie ten event wygląda nieźle. Tutaj 3 rowerki jeżdżą. Każdy ma przynajmniej 150 milionów. Tutaj jakiś lucky bloczek. Idę zobaczyć, co tam mam w innych bazach. Mam takiego koksa. Przeniesiemy go sobie. Szkoda, szkoda, że on jeszcze tutaj czegoś nie dostał, ale można go przenieść. Pyk, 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 biegniemy. Może mnie jakiś krab nie dziabnie, nie dziabnął mnie. Fajnie, dobra. 286 milionów, jest git. To otworzę, bo nie do końca wiem, czemu to w ogóle podniosłem, ale spoko, otwieramy, otwieramy, nie ma to tamto, nie ma to tamto. Co to jest, chłopie? Jakiś korniszon, bananito bandito. Ja cię bananito bandito kasuję. Oprócz tego Ewiledonik, 400 Nie, no jest okej. Naprawdę jest W, serio, serio, jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze tam wiem, że coś jednego ugotowaliśmy, co miało 400 baniek, ale nie wiem co. Tutaj jest La Taco Combinación. No to chłopcze, La Taco Combinación też jest gołcikiem. Kurde, ale efekty się kończą. Czemu się efekty kończą? Co Bambiczek tam pisze? XD pisze. Ładuję mu, chłopie, lepej i leci w kosmos, tak? A te rowerki to chyba chłopakom zostawiam. Tak szczerze. Chcecie po rowerku dostać?
Pany.
Ja biorę tego la coś tam, la kombinacjona.
Ty chłop mi kradnie La Combinaciona, nie, Szczuras. Szczuras La Combinaciona nie ma, nie?
Jak on dzisiaj nic nie zrobił.
Tak, on jedyne co zrobił, to chłopie stał z tym Mateo i jeszcze krzywo, nie?
Ład.
No powiem tak, coś nam rytuał nie działa, ale krzywy jest ten nasz rąb, bo kurde, rąb ma wszystkie boki takie same, to ja nie wiem.
No i to bardzo. Okej. Dobra, Bambiczek postoi krzywo.
Bambiczek to w ogóle na tym telefoniku to on tam nie wie co klika, nie? No nie działa to, no.
Ej, tragicznie jest.
Nie działa rytuał, oszukali nas, chłopie. Ty, co my robimy źle, widzowie? Ja tak się zastanawiam. No jest rąb, tak? Jest ustawiony rąb, tylko ich rąb jest jakiś taki chyba bliższy. No niestety. Chcemy dobrze, ale się nie udaje, się nie udaje. Jak jeszcze raz usłyszę nie Teteira, Biki, czy jak to się tam nazywa, to mnie wybombi, przysięgam. Czary mary, hokus pokus, pyk! I teraz się gotuje. Nie gotuje się. Do przodu. Stój, stój, Micha Dzwon. Do przodu, idź w stronę czerwonego dywanu, Bambiczek. Taki jest rąb, chłopie, że ja lepszego nie widziałem. No przysięgam, że ja nie wiem, co nie działa.
Dobra,
No nie, jest daleko, bliżej, bliżej.
nasz wygląda, jakby był...
Bliżej trochę.
Bliżej, bliżej, panowie, ściaśniać się, ściaśniać się.
Musimy się przytulić.
No dobra, już bardziej nie, już bardziej nie. Micha Dzwon trochę do przodu i w prawo. Proponuję z tego zrezygnować, bo jesteśmy za słabi na to jednak. Ale jak to zrobić? Oni wcale nie stoją tak daleko siebie. Nie no, fest dobrze stoimy, tak szczerze. O, GG, panie.
Nie.
Co to jest za rytuał?
Okej.
A myślicie, że to wina Bambiczka? Ja myślę, że coś tu nie działa po prostu.
Niech podejdzie. No.
Nie, no Micha Dzwon szczerze troluje, a nie Bambiczek. Trzeba zmienić tego pana.
No teraz jestem idealnie linii prostej, 90 stopni, kąt prosty z bombicinim nubicinim.
Kroczek do tyłu, kroczek do tyłu.
Jak się nie da zrobić krzesła i to fake?
No żartujesz sobie, że ty nam stałeś jakiś fake rytuał. Nie, no dobra. Ja 40 minut stoję z tym krzesełkiem, ty mnie chłopie sprankowałeś.
Chłopaki, chyba wam nie idzie.
<laughs> Weź, Michaś, uderz mnie, ja już nie chcę. Masz, weź mnie dziabnij.
O, nie ma problemu.
Dzięki. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Zróbmy tak.
Chodź, proszę.
Dobra, to tak, co? Michaś, bierz tego za 240 do siebie.
Walnij mnie.
E?
Walnij mnie.
Bierz bloka do siebie.
Sodar, weź sobie jednego. Ten zostaje u Michasia, dobra, już przestajemy kupować, fajnie.
E?
I wy teraz się z tymi musicie podzielić jeszcze. Ty chłop mi kradnie Lucky Blocka. Ty oszuście mały. No i masz przerąbane. No i teraz jest koniec z Micha Zwonem. S ci napiszę. Jak on się nazywa? Tak. Rakietą go chłopie wysadzam w kosmos. Nie, Bierzemy Lucky Bloczka. Ej! Ten mnie goni. Tego do więzienia wsadzam. Temu daję to, to. Jeszcze jumpscareka temu i jedziemy. Lucky Bloczek! No. I Sigma. Młody Sigma. Nie no, idę go oddać, ale bym go oddał Bambiszkowi. Weź se, wiewiór. Weź se, no weź se. Ty możesz se wziąć. Jak tam, Michał Dzwon, jak twój Lucky Block, mordeczko?
Nawet mi się nie chciało o to walczyć.
<laughs> A, nie chciało się. Chodź, Bambiszek, weź go sobie, bo dla ciebie wziąłem. Na zakończenie odcinka odpalaj, odpalaj, no. Pyk.
Odpalam.
Kaminkę dla widza.
Tako bloczek, cyk, pyk.
Pyk. Pyk.
I six seveny małe, kotek wypadł, mega, mega.
Pyk.
O, patrz, sekrecik jakiś, fajnie.
Sekrecik, sekrecik.
Water Trust.
Sekrecik. Co? Gatiato taco to dostałeś? Co? Chihuahuini taconini? Mega dobrze, Michaś. Tak trzymaj.
Szczerze.
Zobaczmy, a może teraz wypadnie Carlo.
Szczerze.
Wypadł Carlo. Mega dobrze. Czekaj dalej, czekaj dalej, bo tutaj widzę, że rozpędzamy się. Proszę bardzo, jest kolejne Chihuahuini.
Czekaj, rozpędza się.
I chłopie, wiesz co teraz wypada? Dawaj, Klauninio odpalaj. Klauninio leci. 3, 2, 1 i Klauninio, proszę. O, jednak jest mami.
Nie, mami.
<laughs> Jednak jest gorzej. Coś jeszcze tu masz? No już tu nic nie masz, tu już nic nie
Nie mam.
Depresja.
masz. O, Bambiczek, odpalaj. 3 takosy są.
W, W in the chat.
W in the chat, odpalamy Bambiczek, chłopie, i wiesz co to wypada? Ja ci powiem, będzie jedna chihuahua, jeden kotek i coś tu się stało za mną. O, fajne, fajne. Jest kotek, okej.
Ale.
Jest chihuahua, okej.
O.
I druga chihuahua. Bardzo fajnie, bardzo fajnie nam idzie, chłopaki. Tak trzymajcie. Idziemy dalej, teraz jeszcze idziemy do Sodara, proszę państwa. Oj, widzowie, tutaj będzie wysoko, tutaj. No, myślę, że właśnie ptaszki, do tego będzie... O, gorillo, no tego się nie spodziewałem. Ej, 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 coś się kolega rozpędził. Ty, gruby, ty masz tu jeszcze takosa. Dobra, on go nie widzi, to ja go kradnę, ty. A ten mnie bije. Aha, aha, no nie, dobra, teraz to przegięli. Teraz to przegięli. Co wypadło? O, chihuahua, no to Sigma. Wychodzę z tej bazy. Tego ziomeczka ładujemy. Patrzcie, i odpalę sobie wallhacka, bo chcę zobaczyć, za ile sekund przyjdą mnie okraść. Idą, idą, idą. Już idzie Smurf. Proszę, proszę, proszę. Zobaczmy, co sobie weźmie. <laughs> Zobaczmy, co sobie weźmie. Ej, nic nie wziął. On jest uczciwy, ale patrz, idzie ten. Idzie Bambiszek. To mu dam, to mu dam, niech sobie weźmie. A patrzcie, co robi Michał Dzwon. Oczywiście, ja od razu mu ładuję ragdola. Proszę bardzo, fajnie, wróciliśmy do bazy. <laughs> Oni sobie jaja ze mnie robią. Chłopaki! Chłopaki! Pyk! Co tam? Co tam? Jak tam? Czekaj, ja cię jeszcze w więzieniu zamknę, bambiczku. Pyk. Dzień dobry, witam. <laughs> Co on ma za moc? Nie wiem, co on ma za moc. Walę mu ciasto. Ciasteczko? Oj, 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 oj. I tym oto pięknym sposobem, widzowie, żegnamy się. Trzymajcie się na następnych. Nie.